Nareszcie.
Nie mów do mnie nic przez chwilę. Zaraz zemdleję.
Ja też, ale dzielna byłam.
Dzielna, dzielna. Co prawda ciągle musiałam na ciebie czekać, aż dopedałujesz tym swoim rowerkiem do mnie, ale nic prawie nie jęczałaś.
No, ale mnie teraz wszystkie mięśnie bolą.
A jacy wysportowani będziemy. A ile zwiedziliśmy?
Za długie to było.
No trochę przegięliśmy, ale będziemy mieli nauczkę na przyszłość.
Przegięliśmy? Ty przegiąłeś, misiu. Miała być wycieczka rowerowa wokół bloku, ale nie. Ty się uparłeś, żeby jechać wokół całego Carrefoura.
A ty się zgodziłaś. Gdzie ta słynna kobieca nieustępliwość?
Dobrze, że się nam rowerki nie popsuły. Straszna była momentami ta trasa.
No, a na krawężnikach przy przejściach dla pieszych? O, tam to nieźle mnie wytrzęsło. A te schody, co za idiota wymyślił kłaść schody tam, gdzie ludzie rowerami jeżdżą. Myślałam, że mi mózg wytrzęsie, jak zjeżdżaliśmy.
No.
To co? Następnym razem tylko do Carrefoura i z powrotem.
Tak, i taksówką.